Partnerem kanału M M A Punch są zakłady bukmacherskie TOTALbet. Numer dwa. Musisz zadawać poważne pytania. Popularność Khamzata Chimaewa mocno wzrosła po tym, jak w zaledwie dwa miesiące zwyciężył w U F C trzy pojedynki przed czasem. Dużo rozpoznawalności zyskał również dzięki temu, że bije od niego ogromna pewność siebie. Zawodnik, który walczy w kategoriach półśredniej i średniej, prawdopodobnie sam nie jest zdecydowany, w której dywizji zakotwiczy na dłużej. Dowodem na to jest fakt, że niejednokrotnie wspominał o gotowości do walki zarówno z byłym już mistrzem dywizji siedemdziesięciu siedmiu kilogramów Kamaru Usmanem, jak i z mistrzem kategorii osiemdziesięciu czterech kilogramów Izraelem Adesanią. Szczególnie ciekawa wydaje się walka z Adesanią, bowiem zapaśniczy styl Khamzata mógłby być problemem dla mistrza. O ile Czeczen w kategorii półśredniej pokonał Gilberta Burnsa, zajmującego drugie miejsce w rankingu kategorii półśredniej, to w dywizji średniej nie pokonał nikogo z czołówki i zdecydowanie nie zasłużył na walkę z Adesanią. Trener Izraela, Eugene Bareman, kilka miesięcy temu po wygranej jego podopiecznego z Pereirą udzielił wywiadu kanałowi Submission Radio. Zapytany o kolejnego rywala dla Adesanyi odpowiedział, że potrzeba świeżej krwi i podczas wypowiedzi trenera jeden z prowadzących rozmowę zaproponował Khamzata. Mocno poirytowany szkoleniowiec zarzucił dziennikarzowi, że deprecjonuje on wartość pasa U F C oraz wyraźnie dał do zrozumienia, że Chimaev nie zasługuje na walkę o pas.
We don't have to fight, you know, Pereira, Robert, fucking Vettori again. Like, it's, it's like,
Khamzat?
has Khamzat fought at middleweight yet?
<laughs> I knew you were gonna say this.
Yeah, it's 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 a.
<laughs>
Like, we can't be ridiculous. This is the most prestigious title in the sport. Sometimes business takes precedent. I under that, understand that, but you can like you're gonna give a guy a title shot. You're just devaluing. You're devaluing the organization. You're devaluing the sport. You're devaluing everything that we've stood for in terms of the middleweight title and what we've done, what Anderson's done, what G S P done, what Bisping done when he won the title. You're just devaluing all of that.
Zasugerował także prowadzącemu, by zadawał poważne pytania, a nie szukał clickbaitu, co z kolei spowodowało, że dziennikarz poczuł irytację.
You, you need to ask serious questions instead of trying to get some clickbait.
No, well, I guess the serious this.
Well, hang on, hang on. Do, do, do you think we're trying to get clickbait off you now, though?
Don't, don't, don't blame your editors for your clickbait. That's what you guys always do. You're always like, oh, I don't decide the headlines. Well, you might not decide the headlines.
We don't. We, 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 we don't write the articles.
You might, you might, you might not decide the headlines, but you are the face of it.
We don't write the articles.
So you have some responsibility. So if you're not gonna take ownership of those headlines, then that's wrong, 'cause that you, you are representing those headlines 'cause you're the face of that those articles.
So let me let me.
Numer jeden. Głupie i podchwytliwe pytania. W połowie zeszłego roku niespodziewanie gruchnęła informacja o sporych zmianach w warszawskim Centrum Atletyki. Według oświadczenia opublikowanego przez klub, Robert Jocz zdecydował się zrzec z funkcji head coacha na rzecz Anzora Ażijewa. Dotychczasowy trener główny otworzył swoją sekcję w innym miejscu i część zawodników poszła za nim, a druga część została w W C A. Mimo że strony teoretycznie rozstały się bez żadnego konfliktu, to można było wyczuć, że nie do końca wszystko jest ok.
Przez długi czas niejasne były losy Jana Błachowicza, który największe sukcesy odnosił właśnie pod skrzydłami Jocza. Zawodnik na początku tego roku definitywnie zakończył współpracę z trenerem Robertem, oświadczając na swoim Facebooku, że Jocz odszedł z klubu praktycznie bez słowa oraz że nie ma pomiędzy nimi żadnego kontaktu. Oświadczenie to zostało opublikowane po tym, jak Jocz w jednym z wywiadów powiedział, że gdyby to on stał w narożniku Jana podczas walki z Ankalajewem, to Polak by wygrał. Pod koniec maja Damian Janikowski, który poszedł za trenerem Joczem, gościł w studio Fansportu, gdzie udzielił wywiadu Arturowi Przybyszowi. Olimpijczyk poproszony o reakcję na słowa Jocza po walce Jana z Ankalajewem zarzucił Błachowiczowi, że zmienił się, odkąd zarabia większe pieniądze, oraz zdradził, że Jan, wbrew temu co mówił w mediach, doskonale wiedział, że Jocz odchodzi.
Jan Błachowicz, jakby to jest moje zdanie, od kiedy zaczął zarabiać dobre pieniądze, duże pieniądze, trochę się zmienił, trochę innym człowiekiem. I mi się wydaje, że w tej jakby linii trener a zawodnik, no to zawodnik oczekiwał od trenera, że trener do niego zadzwoni prywatnie, może z nim się spotka, aczkolwiek z tego co wiem, to rozmawiali. Także Janek do, o wszystkim wiedział. To nie było tak, że Janek o niczym nie wiedział i nagle klubu nie było.
Zasugerował również, że to Błachowicz powinien się skontaktować z Joczem, ponieważ wszystko zdobył właśnie dzięki niemu. Myślę, że trochę się obaj honorem unieśli i jeden się nie skontaktował z drugim, a drugi się nie skontaktował z pierwszym. Ja myślę, że ja, jako zawodnik, gdybym słyszał, że takie rzeczy się dzieją, dzwoniłbym do trenera, rozmawiał z nim, nawet bym chciał do niego zadzwonić i bym go prosił, żeby się spotkać i porozmawiać, dlatego że Janek dzięki trenerowi Robertowi, jakim on by nie był człowiekiem, zdobył wszystko. Zdobył sławę, zdobył pieniądze, zdobył tytuł. Wszystko dzięki trenerowi Robertowi, który jako tako pracował z nami wszystkimi, ale najwięcej pracował z Jankiem. Słowa Janikowskiego mocno odbiły się w mediach, bowiem Błachowicz od zawsze odbierany był jako osoba niemalże krystaliczna. W związku z dużą sympatią, jaką Jan wzbudza wśród kibiców, bardziej oberwało się Janikowskiemu, jednak znalazło się również wiele osób, które wspierały Damiana i chwaliły go za odwagę oraz za mówienie otwarcie, co mu leży na sercu. Kilka dni później olimpijczyk udzielił wywiadu Filipowi Lewandowskiemu i zgodził się ze słowami prowadzącego, że sprawa została rozdmuchana. Zupełnie niespodziewanie zarzucił jednak Arturowi Przybyszowi zadawanie głupich i podchwytliwych pytań.
Oczywiście wiadomo, Artur Przybysz, no to już znamy go, że on po prostu zadaje głupie albo podchwytliwe pytania, a redaktorzy poszczególnych redakcji czy tam sportowych portali, no muszą zrobić wszystko, żeby nagłówek był albo jednoznaczny, żeby ktoś zrozumiał, czytając tylko nagłówek, bo większość osób, osób nie czyta, bo nie słucha całego wywiadu, no i żeby zrobić szum. Dostałem konkretne pytanie i po prostu po swojemu konkretnie odpowiedziałem prosto, szczerze od siebie i myślę, że temat jest zamknięty.
Słowa te były dużym zaskoczeniem, ponieważ wypowiedź Janikowskiego o Błachowiczu wyszła ewidentnie z jego nieprzymuszonej woli, a nie ze względu na podchwytliwe pytanie Przybysza, które brzmiało następująco.
A jakie jest twoje zdanie na, na te Słynne już można powiedzieć słowa trenera Jocza po przegranej Janka Błachowicza, że gdyby on był w narożniku, to Janek by wygrał?
Artur na swoim prywatnym kanale powiedział, że bolą go zarzuty Damiana o zadawanie głupich i podchwytliwych pytań, ponieważ to sam Janikowski zdecydował się mocniej rozwinąć w temacie Błachowicza. Odniósł się ponadto do sugestii, że rzekomo szuka afer.
Jakbym szukał afery, żeby się coś kliknęło, to bym zapytał się pewnie o coś innego, bo kilka rzeczy wiem, kilka rzeczy znam, mógłbym zapytać się, ale tego nie robię, bo, bo zawsze uważałem, że coś, co wiem prywatnie gdzieś tam, to zostawiam, a rozmawiać z, z moim rozmówcą mogę tylko i wyłącznie o tym, o czym wiedzą wszyscy, gdzie mówiło się już o tym publicznie. Także ubolewam bardzo nad tym, że poniekąd Damian chciał odwrócić kota ogonem i wszystko zwalić, zwalić na mnie.
Podziękował również ludziom, którzy w komentarzach licznie go bronili. Próbując wejść w głowę Damiana, można domniemywać, że zawodnik jest cięty na Artura Przybysza z powodu pewnego wywiadu, którego udzielił temu dziennikarzowi pół roku temu. Kiedy mówiło się o potencjalnej walce Janikowskiego ze Strusem, Przybysz żartobliwie sprowokował Damiana, sugerując, że dla Strusa walka z Janikowskim byłaby dobra na odbudowę, po czym Damian nazwał przyszłego rywala Strusa ogórkiem na odbudowę, co również mocno odbiło się w media.
Wiesz, w treningu jest bardzo mocnym, sparuje chyba mocno, e, także to jest wysoki dosyć e, poziom, nie?
Czyli dla Piotrka walka z Damianem Janikowskim dobra by była na odbudowę.
No już nie nadbudowę, no odbudowę to teraz ma jakiegoś ogórka, ze mną to będzie miał mocne przetarcie i
Jeżeli filmik Ci się spodobał, daj łapkę w górę i zasubskrybuj kanał, aby być na bieżąco z kolejnymi produkcjami.